Siema widzowie, z tej strony PiroKumple. Dziś sobie otworzymy paczkę ze sklepu Pirohit za kwotę dwieście złotych. Zrobimy taki mini unboxing. No i zobaczymy, coś w środku, tak żeby nie przedłużając. Yy, oczywiście ta paczka jest yy, strasznie długa. Nie wiem dlaczego, ale yy, zobaczymy. Oczywiście wyciąłem jeszcze dane nasze ze środka, żeby nie było widać na nagraniu. O, świetne różowe nożyczki do otwierania. Jesteśmy na łonie natury. O, dobra, chyba otworzyłem. Tak mi się wydaje. Dobra, najpierw wyrwę z folii. Dobra, także z folii już jest otworzona. Teraz tutaj po bokach jeszcze otworzę. No ciężko troszkę. I nie chce mi się później cięć robić. Także będziecie mieli.
Siłowanie z paczuchą.
Oczywiście. O dobra, już jest. Doszliśmy do niej. Czyli tak, na początek nam się ukazuje karton. Dużo kartonu. Jeszcze więcej kartonu. Yy, mamy tutaj oczywiście paragon na kwotę dwieście czternaście złotych. O, proszę, widać. Dobra, paragon sobie odłożymy. Yy, Piromaniaku, przygotowane przez Patryk, spakowane przez yy, Wader. Mamy jeszcze kod rabatowy, ale tu będę musiał zablurować go. Także dobra, dziękujemy bardzo za kod rabatowy. Z największą starannością. O, dobra, przyda się. Tu jest lista naszych produktów, a na dole produktów. Oczywiście zaczniemy od prawej strony. Mamy Szakala dwa zero, Z B S trzy zero jeden, dwadzieścia milimetrów, Scream Boom, Whistling, dwanaście strzałów,
czterdzieści metrów w górę tam chyba było.
tak, czterdzieści metrów w górę, właśnie gramów, sto dwadzieścia gramów.
sto dwadzieścia gram. Bodajże.
No i to jest taka wyrzuteńka Szakal do przetestowania. Będę z tyłu odkładał. Tutaj mamy Scream Boom Whistling, też y, od chyba tej samej firmy, Zom, Zombum. Tak oto się prezentuje. Z B S dwa zero dwa, dziewiętnaście i pół grama neku. No takie gwizdki. O, tutaj mamy oczywiście y, single shot od Gao trzydzieści. On ma pięćdziesiąt milimetrów bodajże, jak go brałem. czterdzieści gram neku.
Yy, tutaj jest napisane klasa F trzy. No, także taki duży single shot. W porównaniu z moją ręką to strasznie duży. Mamy smoke'a, generator, smoke generator, Rauch generator po niemiecku. Też go sobie wzięliśmy do przetestowania. Bardziej szczegółowo będziemy opowiadać o tych produktach na testach oczywiście, bo to jest taki unboxing. Tu mamy wyrzutnie Red Peony. Nagrywaliśmy test na kanał Yellow Peony.
Tak, tak.
dwadzieścia milimetrów, sześćdziesiąt dziewięć przecinek trzy grama neku od Triplexa. Mamy naklejkę Zombum. Więcej naklejek. A to w gratisie wzięliśmy. Bardzo fajne. Dobra, tu mamy, to są fontanny F C cztery zero zero jeden myślnik cztery, klasa F dwa, N E C sto sześćdziesiąt gram. Zaraz je będziemy nagrywać, także testy użycie niebawem. Mamy generator, nie, to jest flara, przepraszam, flara biała P X M sześćdziesiąt pięć od Pyromaxa. Tutaj mamy od Funke Blumenfontanen F F szesnaście M I X sto dwadzieścia pięć, cztery sztuki, sześćdziesiąt gram neku, klasa F dwa. O, dostaliśmy gratisa. Petardy Nitrox. Bardzo fajnie, dziękujemy. P X P dwieście osiem, klasa F dwa od y, Pyromaxa. Tutaj mamy petardy Black Widow. Tak, Black Widow. Black Widow. Przepraszam. Y, one są od Triplexa także. Y, klasa F dwa, y, F trzy, przepraszam. Tak wyglądają z tyłu. No, dwadzieścia sztuk. I na końcu mamy petardy y, Honey Badger, Badger, zależy jak to, jak zwał, tak zwał, od Funke. No, tak F H B sześć. Klasa P jeden, czyli to jest emiter dźwięku. Czyli też będzie na testy, bardzo fajnie. No i to by było na tyle. W tym tym. Masz latarkę, żeby pokazać wszystko?
O, dobra, jest. Akurat w telefonie, bo nagrywamy telefonem. Tak wyglądają te rzeczy. No, za całość zapłaciliśmy... Wezmę te... O, tego. Za całość zapłaciliśmy dwieście czternaście złotych. To jest razem z przesyłką. Ogólnie paczka dwie stówy. czternaście złotych przesyłka sama, nie?
Tak.
No. Także mamy nadzieję, że taki krótki odcineczek, unboxing Wam się spodobał. Zostawcie łapkę w górę, yy, subskrypcję, bo coraz bliżej, bliżej Sylwester jest. Yy, w opisie macie link do donate'ów, także możecie nas wspierać. No i co? Widzimy się już na test.